Hejka moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj mamy ponownie targi, kolejny dzień i muszę sobie coś dobrać. Muszę na szybko przejrzeć, co ja tam jeszcze mam, bo zrobiłam wczoraj tylko 3 pszczółki i dynię. I w sumie to tyle. Wzięłam sobie też włóczki na grzybki i na pierogi, żebym tam robiła. Wzięłam też kółeczka, żeby to przywieszać. No i zobaczymy, ile mi się uda tam zrobić. Może będę robiła tak na bieżąco, ale sprawdźmy sobie jeszcze, co ja tam mam w tamtym pokoju, co mogłabym po prostu zabrać. Więc jeśli jesteście ciekawi, jak spędzę dzisiejszy dzień, to zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania. Wiem, ja wezmę torebki. W ogóle nie patrzcie na moją fryzurę, bo jeszcze się nie czesałam. Wezmę sobie torebki, poczekajcie, zaraz przyniosę. Zapomniałam o tym, to trzeba zabrać. Gdzieś to wyłożę. Dużo z miejsca zajmuje, ale może się uda. Mam też tą z rybą, która jest już trochę przeszła targów. Już jest tu brudna cała i zniszczona. Więc nie wiem. Może ją wrzucę do... Może wezmę po prostu pudło wyprzedaży i gdzieś je tam rozłożę. To jest też dobra myśl. To ja chyba pójdę po długopis i będę od razu zapisywała tutaj ceny promocyjne po prostu. Chciałam taki czerwony, żeby było widać. Tutaj zrobimy sobie, było 200, zróbmy 75, bo ona już ma tyle, po prostu tyle przeszła w życiu. Patrzcie na te uchwyty, więc myślę, że jak się to dopierze, to będzie git, ale niech będzie za 75. Tu mam taką, też wrzucimy na promocję. Ta jest za 75, to będzie za 50. Wrzucam. Ta jest za 45. Zróbmy ją za 30. Ta też. I ona jest z przodu taka, a z tyłu taka. Tu jest jeszcze taka. Ciekawe, czy mi się tam zmieści gdzieś to pudło. 30. Bo sprzedaję te małe torebki. Będę miała pretekst, żeby zrobić nowe. I ostatnia. Ta nie ma w ogóle metki nawet. Tu mam jeszcze taką. Też już dużo ze mną przeszła targów. Jest za 150. Ta jest w lepszym stanie. To może za stówkę ją zrobimy. Zawsze to 50 zł mniej, nie? Chyba nie ma tutaj nic. Tu mam taką bawełnianą jeszcze czapkę. Nie brałam opasek, więc wezmę jeszcze te 3 opaski. Im też zmienię cenę. Robiłam wszystkie po 30 zł. Także wrzucam je tu.
Pudło odkładam i wezmę to pudło z wyprzedażą. Ono jest dosyć spore, tu mam trochę rzeczy, więc myślę, że każdy może sobie tam coś pogrzebać i popatrzeć. I to, i to biorę, a to odkładam. Ej, i tu mam jednego pieroga. Sobie dołożę do tego kółeczka tam na miejscu. I jest już 9:00. Idę zjem śniadanie, a później już jadę. Hejka moi drodzy, ja już jestem w domu, już trochę zjadłam, odpoczęłam, jeszcze była u mnie babcia tutaj, czekała na mnie i zabieram się za montowanie filmu. Dzisiaj było o wiele więcej ludzi, ale mam wrażenie, że był trochę gorszy ten dzień niż wczorajszy pod względem sprzedaży, ale ludzi naprawdę było bardzo dużo. Dzisiaj znowu dużo znajomych i rodziny, więc bardzo fajnie, miło, sympatycznie. I zbieram się za montowanie filmu. Dzisiaj już chyba nic nie będę szydełkowała, bo robiłam na bieżąco pierogi i zrobiłam jeszcze pszczółkę, będąc tam na targach, i zrobiłam dwa grzybki. I zrobiłam te dwa grzybki, po czym dzisiaj żadnego grzybka nie sprzedałam. <laughs> Ale wymyśliłam teraz pierogi XL i są takie większe, myślę, że fajniejsze, też się podobały niektórym osobom, więc myślę, że dobry produkt wymyśliłam. <laughs> No a teraz, tak jak już mówiłam, zbieram się, bo już jest późno, a chciałabym, żeby ten film był o jakiejś sensownej godzinie, a nie o 22 czy 3. Vlogmas już zmontowany będzie o 20:30 i powiem wam, że trochę mi dziwnie, że nie będę nic tak szydełkowała, więc Może coś jednak sobie wezmę i będę szydełkowała. Kapturek zostawiłam w samochodzie, bo nie wyciągałam jeszcze rzeczy, więc nie chce mi się teraz iść. Może wymyślę sobie coś nowego, bo za tydzień jadę do Nowin i mogłabym sobie porobić jakieś nowe zawieszki i gruszeczki, bo aktualnie nie mam już prawie nic. Przynajmniej tak bardzo mało mam, o tak, tak bym powiedziała.